Baza wojskowa w Lublinie była zalana słońcem tego majowego poranka. Plac apelowy lśnił od ostatniego deszczu, niebo było czyste i błękitne, a powietrze pachniało świeżością i młodą trawą. Było to święto jednostki. Coroczny apel dla weteranów, dzień, w którym żołnierze mogli spotkać się ze starymi towarzyszami broni, wspominać, być razem. Generał brygady w stanie spoczynku Jan Nowicki stał w tłumie weteranów, w swoim starym mundurze, który już nie pasował tak dobrze jak kiedyś. Miał 86 lat, włosy całkowicie białe, twarz pooraną zmarszczkami głębokimi jak rowy, plecy zgarbione, ręce drżące od parkinsonizmu. Laska w prawej dłoni pomagała mu stać, ale nawet z nią wyglądał, jakby mógł upaść w każdej chwili. 40 lat temu był legendą, dowódcą jednostki specjalnej, człowiekiem, którego nazwisko wymawiano z szacunkiem. Ale teraz był tylko starcem, który przyszedł na apel, bo nie mógł nie przyjść, bo mundur był częścią jego tożsamości, bo bez niego nie wiedziałby, kim jest. Obok niego stała jego córka, Anna, 52 lata, lekarka ubrana w elegancki kostium, z torebką przewieszoną przez ramię i wyrazem twarzy pełnym irytacji i niepokoju. Nie chciała tu być. Nie chciała, żeby ojciec tu był. Bo za każdym razem, gdy przychodził na te apele, wracał do domu wyczerpany, zdezorientowany, zagubionym w wspomnieniach, które go niszczyły. Tato, proszę, szepnęła Anna. Możemy iść do domu. Nie musisz tu być. Jan nie odpowiedział. Patrzył prosto przed siebie, na flagę łopoczącą na wietrze, na szeregi młodych żołnierzy stojących na baczność, na życie, które kiedyś znał. Tato, nalegała Anna, głośniej tym razem. To nie ma sensu. Oni nawet nie wiedzą, kim jesteś. Jesteś tu tylko kolejnym starym człowiekiem. Proszę, zostaw to. Chodźmy do domu. Ludzie wokół zaczęli się odwracać. Kilku starszych weteranów posłało Annie ostre spojrzenia, ale ona była zmęczona. Zmęczona oglądaniem ojca, który kurczowo trzymał się przeszłości, zamiast spokojnie dożyć swoich dni. Anna, proszę, powiedział Jan cicho. Jego głos był słaby, drżący. Tylko ten jeden raz. Ostatni raz. Mówiłeś ostatni raz w zeszłym roku, odpowiedziała Anna. I rok wcześniej. I będziesz tak mówił, dopóki... Nie dokończyła. Ale oboje wiedzieli, co chciała powiedzieć, dopóki nie umrzesz. Orkiestra wojskowa zaczęła grać hymn narodowy.
Wszyscy weterani stanęli na baczność najlepiej, jak potrafili. Niektórzy na wózkach inwalidzkich, niektórzy o kulach, niektórzy jak Jan, ledwo stojący, ale stali, bo to było ich, bo to była ostatnia rzecz, którą mogli zrobić. Jan uniósł rękę do salutowania. Ręka drżała tak mocno, że ledwo mógł ją utrzymać. Ale trzymał. Przez cały hymn. Z twarzą poważną, z oczami pełnymi łez. Anna patrzyła na ojca i czuła mieszankę miłości i frustracji. Kochała go, ale nie mogła patrzeć, jak się męczy, jak desperacko próbuje trzymać się czegoś, co już dawno przeminęło. Gdy hymn się skończył, dowódca bazy, pułkownik Marek Kowalski, 40-paroletni oficer z twarzą młodą i energiczną, wyszedł na podium. Witam wszystkich weteranów, zaczął. Dzisiaj chciałbym uhonorować kogoś szczególnego. Kogoś, kto zmienił historię tej jednostki, historię polskiego wojska i kto nigdy nie dostał uznania, na które zasługuje. Jan patrzył na podium, nie rozumiejąc. Generał brygady w stanie spoczynku Jan Nowicki, powiedział pułkownik. Jeśli jest tutaj, proszę o wystąpienie. Jan zamarł. Anna spojrzała na ojca z 1900 niedowierzaniem. Tato? Wyszeptała. Ale Jan był zbyt oszołomiony, by odpowiedzieć. Ludzie zaczęli się rozglądać. Kilku starszych weteranów wskazało na niego. To on, powiedział jeden z nich. Pułkownik Kowalski zszedł z podium i zaczął iść przez plac. Zatrzymał się przed Janem. Panie generale, powiedział, czy mógłby pan ze mną przyjść? Jan patrzył na niego, jego oczy były pełne strachu i konfuzji. Ja nie rozumiem. Anna chwyciła ojca za ramię. Tato, co się dzieje? Ale nim Jan mógł odpowiedzieć, na plac wszedł ktoś inny. Generał dywizji Tomasz Wiśniewski. 70-letni weteran, były dowódca sił specjalnych. Legenda. I gdy zobaczył Jana, stanął na baczność i zasalutował. Nie do flagi, nie do młodych żołnierzy, do Jana. Cały plac zamarł. Panie generale Nowicki, powiedział generał Wiśniewski głośno, jest mi niezmiernie zaszczyt, że mogę dziś pana uhonorować. W końcu, po 40 latach milczenia, Jan stał nieruchomo, łzy spływały mu po twarzy. Nie, rozumiem, wyszeptał. 40 lat temu byłem zdegradowany, usunięty. Nikt nie chciał mnie znać. Wiem, powiedział generał Wiśniewski, bo wtedy musieliśmy to zrobić, by pana chronić, by chronić operację. Ale teraz możemy powiedzieć prawdę. Odwrócił się do zgromadzonych żołnierzy i weteranów. W 1982 roku, zaczął, generał Jan Nowicki był dowódcą jednostki specjalnej, której zadaniem było Zadaniem było coś, o czym nie mogliśmy mówić przez 40 lat. Operacja nosiła kryptonim Tarcza. Została odtajniona wczoraj. Ludzie słuchali w absolutnej ciszy. Podczas stanu wojennego, ciągnął generał Wiśniewski, władze komunistyczne planowały coś strasznego. Planowały internowanie nie dziesiątek, ale tysięcy działaczy Solidarności. Planowały masowe egzekucje. Planowały zniszczyć opozycję całkowicie. Anna patrzyła na ojca, jej twarz była blada. Generał Nowicki, kontynuował generał, dostał rozkaz przeprowadzenia tej operacji. Jego jednostka miała aresztować i przetransportować tysiące ludzi do obozów internowania. Ale generał Nowicki zrobił coś innego. Zrobił pauzę. Odmówił, publicznie, przed swoimi przełożonymi. Powiedział, nie będę egzekutorem niewinnych ludzi. I za to został zdegradowany, usunięty z wojska, zniszczony. Ludzie zaczęli szeptać. Ale to nie wszystko, powiedział generał Wiśniewski. Zanim został usunięty, generał Nowicki przekazał tajne dokumenty o planach reżimu do zachodnich mediów. Dzięki niemu świat się dowiedział. Dzięki niemu presja międzynarodowa zmusiła władze do rezygnacji z planu. Odwrócił się do Jana. Panie generale, powiedział cicho, przez 40 lat żył pan w cieniu, w hańbie, która nie była pańską. Ale prawda jest taka, uratował pan tysiące istnień ludzkich. I Polska nigdy nie zapomni. Sięgnął do wewnętrznej kieszeni marynarki i wyciągnął małe pudełko. Otworzył je. W środku był order Orła Białego, najwyższe odznaczenie cywilne w Polsce. W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, powiedział generał Wiśniewski, za nadzwyczajną odwagę moralną, za odmowę wykonania niesprawiedliwych rozkazów, za poświęcenie kariery i życia dla ratowania niewinnych ludzi, odznaczam pana tym orderem. Przypiął order do munduru Jana, a potem zasalutował. I wszyscy na placu, setki młodych żołnierzy, dziesiątki starych weteranów, oficerowie, instruktorzy, stanęli na baczność i salutowali razem z nim. Jan stał z łzami spływającymi po twarzy, nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje. Jego ręce drżały tak mocno, że ledwo mógł utrzymać laskę. A Anna, stojąca obok, powoli osunęła się na kolana i zaczęła płakać. Bo po raz pierwszy w życiu zrozumiała, kim jest jej ojciec. Nie tylko starcem trzymającym się przeszłości, ale bohaterem, który zapłacił wszystko za swoje przekonania. Tato, wyszeptała, przepraszam, przepraszam, że nie wiedziałam. Przepraszam, że kazałam ci zostawić to. Jan spojrzał na córkę i uśmiechnął się przez łzy. Nie mogłem ci powiedzieć, wyszeptał. To była tajna operacja. Przez 40 lat nie mogłem nikomu powiedzieć. Żyłem w hańbie, w milczeniu. I myślałem, myślałem, że umrę w tej hańbie. Anna wstała i objęła ojca.
Mocno, jakby próbowała nadrobić wszystkie lata, w których nie rozumiała. Nigdy więcej nie powiem, zostaw to, wyszeptała. Nigdy więcej, bo teraz wiem, że to nie jest przeszłość. To jest to, kim jesteś. Po ceremonii generał Wiśniewski zaprowadził Jana i Annę do małego muzeum na terenie bazy. Pokój był ciemny, ściany pokryte zdjęciami i dokumentami z historii jednostki. I tam w rogu wisiało jedno zdjęcie. Jan. Młody, może 40-letni, w mundurze generalskim, stojący przed swoją jednostką. Uśmiechnięty, silny, pełen życia. Pod zdjęciem wygrawerowano napis Generał Jan Nowicki. Człowiek, który powiedział nie, bohater bez medalu. Do dziś. To wisi tutaj od 10 lat, powiedział generał Wiśniewski. Odkąd zacząłem dowodzić siłami specjalnymi. Chciałem, by każdy młody oficer wiedział. Wiedział, że czasem największa odwaga polega nie na wykonaniu rozkazu, ale na odmowie wykonania złego rozkazu. Jan patrzył na zdjęcie, a łzy spływały mu po twarzy. Nie wiedziałem, wyszeptał. Przez 40 lat myślałem, że wszyscy mnie zapomnieli, że wszyscy mnie nienawidzą. Nikt pana nie zapomniał, powiedział generał. Nikt pana nie nienawidzi. Każdy oficer w polskim wojsku zna pańską historię. Może nie pańskie nazwisko, bo było tajne, ale historię. I każdy wie, że gdyby nie pan, historia Polski byłaby inna, ciemniejsza. Anna stała obok ojca, trzymając jego drżącą dłoń. Dlaczego nigdy mi nie powiedziałeś? Zapytała cicho. Jan spojrzał na nią. Bo wstydziłem się, wyszeptał. Przez 40 lat myślałem, że jestem zdrajcą, że złamałem przysięgę, że zawiodłem wojsko i bałem się. Bałem się, że jak ci powiem, będziesz mnie nienawidzić. Anna objęła ojca. Nigdy bym cię nie nienawidziła, wyszeptała. Nigdy. Jesteś moim ojcem. I teraz wiem, że jesteś najodważniejszym człowiekiem, jakiego znam. Tego wieczoru Anna zabrała ojca do domu. Ale tym razem wszystko było inne. Po drodze zatrzymali się w małej kawiarni na Starym Mieście. Jan zamówił kawę, coś, czego nie robił od lat, bo ręce drżały mu za bardzo. Pomogę ci, powiedziała Anna, trzymając filiżankę. Ale Jan potrząsnął głową. Dziś mogę sam, powiedział. I jakimś cudem jego ręce drżały mniej. Jakby ciężar, który nosił przez 40 lat, w końcu zniknął. Tato, powiedziała Anna po chwili. Dlaczego nadal chodziłeś na te apele? Rok po roku? Mimo że to było dla ciebie takie ciężkie? Jan patrzył w swoją kawę. Bo to było jedyne miejsce, gdzie czułem się sobą, powiedział cicho. W cywilnym świecie byłem tylko starcem. Nikim. Ale tam byłem żołnierzem. Choć nikt nie wiedział, co zrobiłem, to mundur przypominał mi, kim byłem.
Kim nadal jestem. A teraz? Zapytała Anna. Teraz, gdy wszyscy wiedzą? Jan uśmiechnął się. Teraz mogę w końcu odpocząć, wyszeptał. Bo prawda została powiedziana i mogę umrzeć w spokoju. Nie mów tak, powiedziała Anna, łzy napływały jej do oczu. Nie mów o umieraniu. Mam 86 lat, powiedział Jan łagodnie. Parkinson. Słabe serce. Wiem, że nie zostało mi dużo czasu, ale teraz jestem gotowy, bo wiem, że moje życie miało sens, że zrobiłem coś dobrego i że ty wreszcie wiesz. Anna chwyciła jego dłoń. Obiecuję ci coś, powiedziała. Obiecuję, że opowiem twoją historię moim dzieciom, ich dzieciom. Każdemu, kto będzie chciał słuchać. Nie pozwolę, byś był zapomniany. Jan skinął głową, a łzy spłynęły po jego twarzy. To wszystko, czego mogłem chcieć, wyszeptał. 6 miesięcy później Jan zmarł. Cicho, we śnie, w swoim własnym łóżku, z Anną trzymającą jego dłoń. Ale jego pogrzeb był czymś, czego Anna nigdy nie zapomni. Setki ludzi, żołnierzy, oficerów, weteranów, ludzie, których nigdy nie znała. Ludzie, którzy przyszli oddać ostatni hołd. I gdy trumna była niesiona przez honorową wartę, generał Wiśniewski podszedł do Anny. Pani ojciec, powiedział, zmienił historię i chcę, żeby pani wiedziała, będziemy o nim opowiadać. W każdej akademii wojskowej, w każdej szkole dla oficerów. Jego historia będzie nauczana jako przykład prawdziwej odwagi. Anna skinęła głową, płacząc cicho. Dziękuję, wyszeptała. Za to, że w końcu go uhonorowano. Za to, że dał pan mu poznać prawdę, zanim było za późno. To ja dziękuję, odpowiedział generał. Za to, że pozwoliła pani mu przyjść na ostatni apel. Bo gdyby pani go powstrzymała, gdyby pani powiedziała zostaw to i zabrała go do domu, nigdy byśmy go nie znaleźli. Nigdy byśmy nie wiedzieli, że jeszcze żyje. I prawda nigdy by nie została powiedziana. Anna spojrzała na niego przez łzy. Prawie to zrobiłam, wyszeptała. Prawie go zabrałam. I przez resztę życia żałowałabym. Ale nie zrobiła pani, powiedział generał. I dlatego pani ojciec mógł umrzeć jako bohater. Nie jako zdrajca, ale jako człowiek, który wybrał dobro ponad rozkazy. Rok później, w rocznicę śmierci Jana, Anna przyjechała do Lublina. Na bazie, w Muzeum Jednostki, odsłonięto nową wystawę, poświęconą całkowicie Janowi Nowickiemu, jego życiu, jego decyzji, jego poświęceniu. I tam, na środku sali, stała duża fotografia. Jan w mundurze galowym, z orderem Orła Białego na piersi, salutujący.
Zrobiona 6 miesięcy przed jego śmiercią, podczas ostatniego apelu. Pod fotografią wygrawerowano jego słowa. Słowa, które powiedział tego dnia dziennikarzowi. Nie żałuję. Gdybym miał wybierać ponownie, zrobiłbym to samo. Bo niektóre rzeczy są ważniejsze niż kariera, ważniejsze niż honor, ważniejsze nawet niż życie. I jedną z tych rzeczy jest sumienie. Anna stała przed fotografią, płacząc cicho. Obok niej stały jej dzieci, dwoje nastolatków, którzy nigdy naprawdę nie znali dziadka, ale którzy teraz wiedzieli, kim był. Wnuki powinny go znać, powiedziała Anna cicho. Powinny wiedzieć, że bohaterowie nie są tylko w książkach, że czasem są w naszych rodzinach i że czasem przez 40 lat żyją w ciszy, czekając, aż prawda w końcu wyjdzie na światło. Jej syn, 16-letni Michał, spojrzał na zdjęcie dziadka. Chciałbym być taki jak on, powiedział cicho. Anna objęła go. Już jesteś, wyszeptała, bo masz jego krew i jego wartości. I teraz wiesz, że czasem największa odwaga polega nie na mówieniu tak, ale na mówieniu nie. I w tym momencie Anna zrozumiała coś, czego nigdy wcześniej nie rozumiała. Że słowa „Zostaw to”, które wypowiedziała tego dnia na apelu, mogły zmienić wszystko. Mogły sprawić, że prawda nigdy nie zostałaby ujawniona, że ojciec umarłby w hańbie, że historia zostałaby pogrzebana na zawsze. Ale nie zostawiła tego. Pozwoliła mu zostać. Pozwoliła mu mieć ten moment. I dzięki temu świat się dowiedział. Bo czasem najmniejsza decyzja, pozwolić komuś zostać zamiast zabrać go do domu, może zmienić historię. A Lublin to miasto, które widziało tyle historii, tyle żołnierzy, tyle poświęceń. Przyjmuje historię Jana Nowickiego jako jeszcze jedno przypomnienie, że prawdziwe bohaterstwo czasem czeka 40 lat, by zostać rozpoznane. Ale kiedy wreszcie jest rozpoznane, świeci jaśniej niż wszystkie medale świata. A generał Wiśniewski, teraz już bardzo stary, siedzi w swoim domu i patrzy na zdjęcie z ostatniego apelu Jana. Stary człowiek stojący na baczność, drżący, ale dumny, i szepce: „Dziękuję, generale, za przypomnienie nam wszystkim, co to znaczy być żołnierzem. Nie mundur, nie rozkazy, ale sumienie. Bo to jest jedyna rzecz, która się naprawdę liczy. Nie to, co kazano nam zrobić, ale to, co wybraliśmy zrobić, mimo wszystko”. I Jan Nowicki wybrał, 40 lat temu. I zapłacił cenę. Ale w końcu, 6 miesięcy przed śmiercią, dostał coś, czego każdy bohater potrzebuje. Prawdę, uznanie i córkę, która wreszcie zrozumiała. A Anna nosi tę wiedzę jak skarb I każdego roku, w rocznicę ostatniego apelu ojca, wraca do Lublina. Staje przed jego zdjęciem. I szepce: Dziękuję, tato, za naukę, za odwagę, za to, że mimo wszystko, mimo mojego „zostaw to”, zostałeś. I pozwoliłeś światu zobaczyć, kim naprawdę jesteś. Bo czasem wystarczy jeden moment, jeden apel, jeden generał, który salutuje pierwszy, by zmienić wszystko. I by przypomnieć nam, że bohaterowie nie zawsze noszą medale. Czasem noszą tylko stary mundur, drżące ręce i ciężar 40 lat milczenia. Ale gdy prawda w końcu wychodzi na światło, oświetla całą ciemność. I to jest jedyna rzecz, która się naprawdę liczy.